Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Witajcie, moi drodzy, w drugą niedzielę wielkanocną, niedzielę białą, niedzielę miłosierdzia, na końcu oktawy Wielkiej Nocy. Sięgnijmy do psalmu responsoryjnego tej niedzieli. To są wybrane wersety psalmu 118. Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki. Niech dom Aarona głosi Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą Jego łaska na wieki. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się nim i weselmy. O Panie, Ty nas wybaw, pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, błogosławimy wam z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje nam światło. To świąteczny hymn Izraela, który podejmujemy, który wyraża to, co się działo w tych dniach, to, co się dzieje w sercach wielu, to, co może się dziać również w naszych sercach. Z jednej strony w tym psalmie mamy prośbę człowieka, który przeżywa jakiś trud, który przeżywa jakąś niepewność, człowieka, który przeżywa jakąś zapaść, jakby przebywał w jakiejś pułapce i dlatego modli się, prosi, wybaw, Panie, wybaw. O Panie, Ty nas wybaw. To człowiek, który ma świadomość, że, by użyć innego tekstu, nasza pomoc w imieniu Pana. Znaczy, pomoc przychodzi od Niego. On jest naszą pomocą i tarczą. Jego oczekuje nasze serce. Wybaw, cokolwiek mnie zniewala, cokolwiek nie pozwala cieszyć mi się życiem, to ja potrzebuję wołać: Panie, wybaw. Cokolwiek nie pozwala wam cieszyć się waszym małżeństwem, cokolwiek nie pozwalało wam cieszyć się oktawą Wielkiej Nocy, cokolwiek dzieje się w naszym życiu nie tak, To wymaga, to potrzebuje ufnej, pełnej wiary modlitwy: Panie, Ty nas wybaw. Daj nam, o Panie, pomyślność. Ale, czyli ten psalm, czy te wybrane wersety tego 118 psalmu, one pokazują bardzo szeroką perspektywę, bo mamy doświadczenie człowieka, który jest, no nazwijmy to tak, który jest w niewoli, który przeżywa jakąś niemoc, jakąś bezradność. Mówiłem o tym chwilę temu. Ale mamy też w tym psalmie doświadczenie kogoś, kto przebywa w domu pańskim. Tak? I to może być to nasze doświadczenie oktawy. To może być to nasze doświadczenie Triduum Paschalnego, Niedzieli Zmartwychwstania, kolejnych dni oktawy. Błogosławimy wam z pańskiego domu. Pan jest Bogiem. Daje nam światło. Przyjęliśmy to światło. Jakby dotknęliśmy tego światła. To światło nas ogarnęło. My weszliśmy w to światło. W noc Paschy. Wtedy, kiedy było najbardziej ciemno. Pan dał nam światło. I dlatego wołamy: o Panie, Ty nas wybaw. Dlatego z głębi ucieszonego serca, serca dotkniętego Bogiem, serca rozświetlonego Jego światłem, wołamy: błogosławimy wam z pańskiego domu. Zapraszamy was do tego domu. Bo błogosławiony jest ten, kto przybywa w imię Pańskie. A Pan, Chrystus Pan, jest Bogiem. Jest światłem. Daje nam światło. On, którego odrzucono. Ci, którzy budowali Izraela, odrzucili Chrystusa. Ale odrzucony Chrystus poza święte miasto, ukrzyżowany poza świętym miastem, pogrzebany poza świętym miastem, stał się kamieniem węgielnym. I to jest cudem, że przez taki trud, przez taką mękę, przez taką śmierć, przez takie odrzucenie, przez taką ciemność, przez taką bezradność, przez taką porażkę, Może stać się cud. Może stać się coś wielkiego. Ale to coś wielkiego czyni Pan. Co jest tym czymś wielkim? Tym czymś wielkim jest dzień. Oto dzień, który Pan uczynił. Tak, to jest ta światłość, którą On uczynił. Słuchaliśmy o tym w Wigilię Paschalną. Pierwsze czytanie, stworzenie świata. Pan uczynił dzień. Pan stworzył dzień. Stworzył światło. Poskromił chaos. Uporządkował wszystko. Stworzył jako dobre. To jest ten dzień. Tak, to jest zupełnie inna perspektywa, zupełnie inny sposób myślenia. Ta perspektywa jest bardzo szeroka. Dzień to jest to wszystko, co robi Bóg. Tak, jesteśmy synami dnia, a nie synami ciemności, przeczytamy u świętego Pawła. I dlatego ta zachęta z pierwszej zwrotki tego psalmu. Niech dom Izraela, niech dom Aarona, niech wyznawcy Pana głoszą Jego łaska na wieki. Głoszą wszelkimi możliwymi sposobami, by użyć tutaj tego, o czym błogosławiony Franciszek Jordan mówił i co zawarł w zakonnym zgromadzeniu salwatorianów, też sióstr salwatorianek, również świeckich salwatorianów. Wszystkimi możliwymi sposobami głoście Jego łaska na wieki, na ten wieczny dzień. Jego łaska nad wszystkim. Jego łaska nad wszystkimi. Dlatego błogosławimy wam z pańskiego domu, z tego wnętrza doświadczenia dnia. Z wnętrza, jakby z domu światła, z domu Boga, z domu Ojca. Jak Pan wybawia nas?
Chciałbym z wami przejść drogę tej oktawy. Przyczynkiem tego stał się mój pobyt w domu rodzinnym w czasie świąt. Tak się złożyło, że w poniedziałek wielkanocny, będąc w rodzinnej parafii, zostałem poproszony o to, aby powiedzieć homilię. Tak też się stało. I tam w tej rodzinnej miejscowości, w rodzinnej parafii zaczęło mi się układać, zaczęły mi się składać w całość kolejne Ewangelie, począwszy od Ewangelii Wigilii Paschalnej. I potem już zostałem w tym, czy ciągle w tym jestem, aż do dziś, aż do ostatniego dnia oktawy Wielkiej Nocy. Bo zobaczyłem, że każdy kolejny fragment Ewangelii, kolejnego dnia oktawy dodaje kolejny element do tego, jak Pan nas wybawia. Jak wyprowadza nas z bezradności. Jak się dostosowuje do nas. Ale też zobaczyłem w tym kolejne etapy, że każdy z nas w tej, że tak powiem, swojej pozycji wobec Jezusa jest w innym miejscu. I jednemu wystarczy to, co wystarczyło niewiastom przy grobie. Rozważałem to razem z wami tydzień temu, w niedzielę Zmartwychwstania, ten fragment Łukaszowej Ewangelii, którego słuchaliśmy w Wigilię Paschalną. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił. Pamięć. I one co? Przypomniały sobie, jak ich Pan wybawił, jak ich doprowadził od bezradności do wielkanocnej radości. No właśnie tym. Przypomnijcie sobie. Przypomnij sobie to, co Jezus ci powiedział. To, co dotknęło już kiedyś twojego serca. Wróć do tego. Wtedy, kiedy jest ci trudno, wtedy, kiedy jesteś w bezradności, jesteś w ciemności, jesteś w tej niewoli, to sposobem, w jaki Pan może cię wybawić, jest to, że sięgniesz do słowa, które już zostało kiedyś wypowiedziane i które dotknęło już twojego serca. Przypomnijmy sobie, no właśnie, przypomnijmy sobie Piotra, to też narracja Łukaszowa, który zapiera się Jezusa. Wspomniał Piotr na słowo, które wyrzekł Pan. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał.
Do uzdrowienia prowadzi go, że przypomniał sobie słowo, które dotknęło go. On się na to słowo Jezusa, dziś tej nocy zaprawdę powiadam ci, nim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Piotr się oburzył na to słowo. Piotr tego słowa nie przyjął, ale to słowo dotknęło jego serca. Nawet nie tyle, że Piotr nie przyjął tego słowa, ile nie przyjął prawdy tego słowa. Bo samo słowo przyjął, bo ono dotknęło jego serca. Więc ten pierwszy ruch, kiedy ja się, że tak powiem, lekko zagubię, to Pan mi mówi, przypomnij sobie, co ci mówiłem, wróć do słowa, które dotknęło twojego serca. I to będzie dla ciebie doświadczenie uzdrawiające. Ale może być tak w moim życiu wiarą, że ja nie słucham słowa. Że ja od słowa daleko odszedłem. Że ja słowa nigdy nie przyjąłem sercem. I tutaj była kolejna z Ewangelii, której słuchaliśmy w niedzielę Zmartwychwstania, fragment ze świętego Jana. Maria Magdalena udała się do grobu. I kilka zdań później wyszedł Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Wszedł do wnętrza i ów drugi uczeń ujrzał i uwierzył. Kolejny etap, czy kolejny krok, kolejny sposób, w jaki Pan wybawia nas. To co mi mówi, co mi pokazała ta Ewangelia? Wróć do miejsca, gdzie zostawiłeś Jezusa. Nawet jeżeli On tam, w tym miejscu umarł w twojej codzienności, w twoim życiu, wróć. Wróć i wejdź do wnętrza tego doświadczenia, kiedy pogrzebałeś Jezusa. I kiedy wrócisz, wejdziesz tam do środka, zobaczysz, co tam jest. Gdy staniesz wobec prawdy tego, co się stało, odzyskasz wiarę. Ujrzał i uwierzył. To trochę tak jak mówiłem o tym w tej mojej rodzinnej parafii, to trochę tak jak kiedy jesteś w górach i zgubisz szlak i nie masz jakiejś aplikacji, która ci pokaże, gdzie jesteś i jak daleko się od szlaku oddaliłeś. Co wtedy się robi? Wraca się do miejsca, gdzie po raz ostatni widziałem to oznaczenie, że szlak jest tu. Tak? Wracam do miejsca, gdzie szlak zgubiłem.
I to może mi pomóc, aby dalej iść właściwą ścieżką. Poniedziałek Wielkanocny. Jeżeli to doświadczenie nie pomaga, ten powrót do miejsca, gdzie zostawiłem Jezusa, gdzie Go pochowałem w swojej codzienności, to co usłyszeliśmy w poniedziałek wielkanocny? W Ewangelii u Mateusza. Niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Jeżeli nie umiesz wrócić do momentu, z różnych względów, nie będę ich teraz analizował, jeżeli nie umiesz wrócić do momentu, gdzie uśmierciłeś, pogrzebałeś Jezusa, to wróć do Galilei. Czyli gdzie? Wróć do początku twojej przyjaźni z Jezusem. Wróć do miejsca, do momentu, gdzie wszystko się zaczęło. To był poniedziałek. Co usłyszeliśmy we wtorek w Ewangelii u Jana? Wróciliśmy do Marii Magdaleny, która co? Stała przed grobem płacząc. Jeżeli te powroty, że tak powiem, nie zadziałały, to wypłacz się. Co to znaczy wypłacz się? Wejdź w głębie twojego przeżywania. Wejdź w głębie tego, co prawdziwie dzieje się na głębi twojego serca. I bądź przy tym. Wypłacz to. Wypowiedz, wykrzycz. Różne mogą być sposoby, ale czego nas uczy Maria Magdalena? Jeżeli te powroty nie pomagają, to skontaktuj się z tym, co głęboko w sobie przeżywasz. To Marię Magdalenę prowadzi do spotkania zmartwychwstałego. Początkowo go jeszcze nie rozpoznaje, ale kiedy on wypowie jej imię, wszystko się zmienia. Ale mieliśmy kolejny dzień w oktawie Wielkiej Nocy, środę. Bo ja mogę nie umieć spotkać się głęboko ze swoim wnętrzem. I wtedy być może potrzebuję kogoś, Kto mi potowarzyszy. Być może kogoś, kto przeżywa to podobnie jak ja. Czytaliśmy w środę Ewangelię o uczniach uciekających do Emaus. I co jest tym kolejnym sposobem, w jaki Pan wybawia nas? Ta ich prośba: zostań z nami. Ty, który jesteś nieznajomy, ty, którego nie rozpoznaliśmy jeszcze, ale ty, który mówisz nam o Jezusie, zostań z nami. Tym sposobem, przez który Pan może nas wybawiać z naszych ciemności, z naszych nieporadności, może być to: bądź wśród tych, którzy mówią ci o Jezusie. Bądź z nimi. Bo kiedy przymusili Go, żeby został z nimi, to poznali Go. Wziął chleb, połamał, rozpoznali Go. Łuski opadły im z oczu. I czytaliśmy tę Łukaszową Ewangelię dalej w czwartek. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało, jak poznali Jezusa i On sam stanął pośród nich. Bądź we wspólnocie. Opowiadaj o swoim doświadczeniu, nawet tym trudnym. Słuchaj innych, jak oni opowiadają o swoim doświadczeniu. Gdzie dwaj albo trzej zgromadzeni w imię moje, tam ja jestem pośród nich. On sam stanął pośród nich. Piątkowa nasza Ewangelia. Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. I co mówi ewangelista? To jest Pan. Szukaj Go, On będzie wybawiał cię przez twoją codzienność. Podobnie jest w sobotniej Ewangelii. Siedzieli za stołem. Objawił się im, wyrzucał im, że nie wierzyli tym, którzy widzieli Go zmartwychwstałego. Spotykają Jezusa i otrzymują posłannictwo. Idźcie na cały świat. Mówiłem troszkę o tym szerzej w słowie na jutro, na sobotę, w oktawie Wielkiej Nocy. Można sobie do tego sięgnąć.
Chrystus wchodzi w to, co jest. Znów mamy jakby podbicie tego elementu codzienności. Tak jak to piątkowa Ewangelia nam pokazała, tak samo pokazała to sobotnia Ewangelia. Tak, bądź tu i teraz, w tym, co jest. Tak podobnie to było związane z Marią Magdaleną. Bądź w tym, co jest. Płacz, jeżeli trzeba. Mów o tym, jeżeli trzeba. Ale nie uciekaj od tego. I dzisiejsza nasza niedzielna Ewangelia, podnieś tutaj swój palec. Wejdź w intymność z Jezusem w tym, co jest, czy co było między wami trudne. Dotknij tego. Ale dotknij tego w Nim. A na pewno nie bój się tego dotknąć. To jest droga oktawy Wielkiej Nocy. Droga, w której Pan pokazuje poprzez słowo, jak na wiele różnych sposobów może mnie wybawiać. Ale to jest też droga, którą możecie stosować, jakby szukać, czy stosować te rozwiązania do waszego małżeńskiego powołania, do waszego małżeńskiego życia, kiedy między wami jest trudno. Zobaczcie, którego z tych sposobów potrzebujecie dziś, teraz, w tej sytuacji. I pozwólcie z perspektywy życia duchowego, pozwólcie sobie na to wyznanie Pan mój i Bóg mój. Z perspektywy życia małżeńskiego na to ponowne zachwycenie się z całą miłością, stanowczością, pokorą też, to wypowiedzenie: moja żona, mój mąż, ta osoba, którą kocham. Niech Pan prowadzi nas, wybawia nas, wybawia też was w waszym małżeńskim powołaniu, aby ono było coraz głębiej w miłości przeżywane. W miłości do Jezusa, do siebie samych, do siebie nawzajem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.